Wyrażam nadzieję i przeświadczenie, że ta wizyta dzisiaj Państwa będzie zachętą, aby dołączyć do naszej społeczności, aby być w naszej alma mater, po to, aby kontynuować studia, formować charakter, aby poznawać wiedzę o świecie, sobie samym, o otaczającej nas rzeczywistości.
Wszystkie kierunki studiów, zwłaszcza te, które przygotowaliśmy w ofercie na dzisiaj, są interesujące. Oczywiście są takie, które zawsze cieszyły się dużym powodzeniem, jak filologia angielska czy informatyka. Dzisiaj również rekrutujemy na filologię chińską, więc myślę, że naprawdę w tej grupie, którą dzisiaj przyjmowaliśmy, każdy będzie mógł znaleźć coś dla siebie.
Oprócz socjologii w naszym instytucie zostały otwarte też studia z pracy socjalnej, właśnie na drugim stopniu. Pierwszy stopień jest na Wydziale Teologii, u nas można to kontynuować. Na socjologii można zostać po socjologii można asystentem rodziny lub też analitykiem. Analityk jest właśnie takim bardziej, że tak powiem, rozrywanym na rynku pracy.
Oferta jest bardzo szeroka, bardzo zróżnicowana, wielość specjalizacji, których posiadamy na naszym kierunku, specjalizacja telewizyjna, radiowa, research dziennikarski, prasowa, pozwala nam rozwinąć te talenty, te aspekty, które w sobie mamy, które nas interesują, z którymi przychodzimy na ten kierunek. Nie jest powiedziane, że nie odnajdujemy tego w trakcie samego studiowania. Po to zaczynamy studia w zakresie trzyletnim, licencjackim, potem dwuletnim magisterskim, ażeby dobrze rozeznać to, co nas naprawdę interesuje w świecie dziennikarza.
Studiowanie bezpieczeństwa dla ludzi, którzy interesują się służbami, armią, jakimiś instytucjami, które się zapewniają bezpieczeństwo krajowi, czy tam Unii Europejskiej. Nasza oferta przewiduje wykłady z praktykami. Przede wszystkim są byli żołnierze, obecni żołnierze, obecni żołnierze, funkcjonariusze służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo.
Dzisiaj chcielibyśmy Dzień Otwartych Drzwi zakończyć razem z zespołem Gospel Rain.
Wznoszę dłonie, niech Twój płomień wiecznie drży. Proszę, niech zabłyśnie chwały ogień, Święty Duch.